Nazwałem to podstawowe wtyczki dla WordPress, aczkolwiek to raczej nie są podstawowe wtyczki dla WordPress, a bynajmniej, a może nazwijmy to inaczej, moje podstawowe wtyczki dla WordPress. Zanim ogarniemy te wtyczki, a to zróbmy tutaj mały porządek. A ja lubię minimalizm i generalnie pozbywam się od razu takich rzeczy, a typu te wszystkie widgety, aktywności, szybkie szkice, z którego nigdy nie skorzystam. Aktywność mogę zostawić, żeby zobaczyć, jak ludzie komentują, a jakieś tam inne rzeczy, więc robię sobie aktywność na początek, stan witryny następny i w skrócie kolejny. Od razu to lepiej wygląda dla mnie, więc jest już bardziej czyste, przejrzyste. Co do ustawień WordPressa, to w ogólnych od razu mogę zmienić, o czym jest ta strona. Mogę wybrać odpowiednią strefę czasową, czyli Warszawa w moim przypadku. Chodzi o Polskę. Mogę wybrać format daty, godziny. Na pewno w Polsce nie istnieje AM, PM, więc wybiorę sobie w ten sposób. Zapisuję zmiany. Jeżeli chodzi o pisanie, na razie tutaj nie dotykamy nic. Jeżeli chodzi o czytanie, też nic nie dotykamy. Jedyne, co to mógłbym zrobić podczas budowy tej strony, żeby nie była nigdzie indeksowana, bo jest mi to kompletnie zbędne. Jeżeli chodzi o dyskusję, na pewno wyłączam powiadomienia i pingi, a jest mi to bardzo, bardzo zbędne. Zapisuję. Jeżeli chodzi o media, dojdziemy do tego. Jeżeli chodzi o bezpośrednie odnośniki, to od razu możecie też tu zajrzeć, bo to wygląda jak jakiś bałagan. Przejdźmy do zwykłej nazwy wpisu. Będzie prosto i czytelnie. Jeżeli chodzi o kategorię, u mnie kategoria będzie się nazywała temat, a tag to będzie tag po prostu, więc wpiszę tag. Dobra. I tak mam poukładany WordPress. Teraz co do tych wtyczek. Pierwsza podstawowa wtyczka to będzie Code Snippets. Wpisujemy Code Snippets, pierwsza wtyczka. Od razu instalujemy, aktywujemy, bo tutaj nie ma jakiejś większej filozofii, jeżeli chodzi o instalację wtyczek do mojego WordPressa. Wtyczka zainstalowana, przechodzę do Snippets i usuwam wszystko, co jest w wersji demo. Po prostu tego nie będę potrzebował. Następna wtyczka to Generate Blocks. Z Generate Blocks zatrzymamy się na sekundę, ponieważ jeżeli jest wersja beta, to warto zainstalować już tą wersję beta. One są już super działające, a wiem, że z kolei wersja Release Candidate, która była dotychczas, już działała fajnie, jeżeli chodzi o nowego WordPressa. Natomiast ta wersja stabilna nie do końca działa, ponieważ nie czyta kolorów, więc od razu możemy przejść do Google i wpisać Generate Blocks Beta.
I jak widzicie, no, mamy wersję beta 1.4 coś, więc korzystamy z tej wersji beta, pobierzemy ten plik, wrócimy do wtyczek i teraz wybierzemy wyślij wtyczkę na serwer i po prostu przeciągniemy sobie tu lub klikniemy, żeby to odczytać. Zainstalujemy tą wtyczkę oraz ją aktywujemy. Jeżeli chodzi o konfigurację, to niewiele jest tutaj rzeczy do zrobienia, a pozostawiamy tak, jak jest. Kolejna wtyczka to Editor's Kit. Zawsze mam problem z wyszukaniem tej wtyczki, bo ona się tam jakoś rozszerza dziwnie. O, to jest właśnie to Editor's Kit. Ok, instalujemy to, to są dodatki do Gutenberga. A dość, dość przydatne. Możemy to włączyć. Super. I teraz gdybyśmy generalnie cofnęli się do tego Editor's Kit, to tutaj jest wtyczka, którą również będę potrzebował, czyli Conditional Blocks. Gdybym chciał coś ukryć na telefonach, na iPadach, na komputerach, żeby było widoczne tylko na telefonach, to właśnie ta wtyczka będzie robiła mi robotę, więc też ją aktywuję, włączam i w ogóle. A teraz, jeżeli chodzi o ten Editor's Kit, to przejdźmy do ustawień Editor's Kit. Tu są rzeczy, które możesz potrzebować lub nie możesz potrzebować. Na pewno tych Typography Add-on ja tego nie chcę, bo nie mam jak z tego skorzystać. Tu możemy zarządzać naszymi blokami, możemy wyłączyć to, czego w ogóle nie używamy, a żeby po prostu zaoszczędzić i posprzątać sobie troszeczkę edytor. Features Manager dokładnie to samo, a to, co nas irytuje, jeżeli chodzi o te dodatki, to możemy wszystko sobie tutaj włączyć, wyłączyć. Na pewno mnie irytuje Heading Block Label, ponieważ on nie do końca gra z General Blocks. Dobra. Tutorial and Docs to są poradniki, możecie sobie przejrzeć, pooglądać i wszystko będzie fajnie. Dobra, wracamy do wtyczek. Kolejna wtyczka to jest Gutenberg. Generalnie Gutenberg jest wbudowany w WordPressa, aczkolwiek nigdy nie jest w najnowszej wersji. Więc tu akurat możecie skorzystać z najnowszej wersji i tego, co tam ze sobą to niesie. Więc fajnie sobie to zainstalować. Jeżeli pojawią się problemy podczas używania tej wtyczki, to wystarczy ją deaktywować, odinstalować i też będzie po sprawie. Natomiast ten Gutenberg w eksperymentach ma jakieś tam dodatkowe rzeczy, to co nadchodzi do WordPressa, ale jeszcze nie jest. Ok? Ja sobie włączę z ciekawości, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ok? Dobra, przejdziemy do wtyczek. Kolejna wtyczka to jest tłumaczenie. Blocksy nie do końca jest tłumaczone po polsku, właściwie w ogóle. Generalnie jest tłumaczenie gotowe, ale jeszcze nie jest zaakceptowane przez WordPressa. Trwa już to pół roku, nie wiadomo, ile to potrwa, więc Loco Translate przyda nam się. Translate.
Ok? Wszystko to, co instalujemy na chwilę obecną, jest za darmo. Ok, włączamy i nie dotykamy tego na razie, bo nie potrzebujemy. A bardzo przydatną rzeczą, wtyczką będzie Show ID. Show ID, a właściwie pisane razem. Nie, pisane oddzielnie. Przepraszam. Show ID. I generalnie jest ich tutaj mnóstwo, więc można sobie wybrać ta, która najbardziej będzie, nie wiem, przypadnie Tobie do gustu. Ja biorę tą pierwszą. Jest często aktualizowana, to jest dla mnie najważniejsze. Ok, włączamy tą wtyczkę. A teraz potrzebujemy Lightbox, czyli jeżeli byśmy mieli galerię i te zdjęcia byłyby klikalne w przyszłości, to fajnie, żeby one tworzyły się w Lightboxie, a nie w nowej stronie. Czyli WP Featherlight. Featherlight. I to jest kolejna wtyczka, którą będziemy potrzebowali. Super. I ją też włączamy. Dobra. Dodajmy następną. I tu jest już coś takiego jak Kadence Block. To jest taki mały duplikat, jeżeli chodzi o Generate Blocks, troszeczkę rozszerzony. Natomiast zainstaluję tą wtyczkę i jeszcze nie wiem, czy z niej będę korzystał, czy nie, ale już ją zainstaluję i nawet ją włączę. Teraz dochodzimy do takiej rzeczy jak konfiguracja. Będziemy do niej musieli wrócić dopiero jak już ustalimy, jak nasza strona będzie miała wyglądać, czyli szerokości, wielkości, kolorystyka, inne rzeczy. Wtedy dopiero wrócimy do tej opcji, to jest na ustawienia Kadence Blocks. Ok? Na liście mojej jest jeszcze Ultimate Blocks. To nie jest jakaś tam podstawowa wtyczka, ale mają jeden blok, który mnie najbardziej interesuje i właściwie tylko dla tego bloku używam tą wtyczkę. To jest Table of Content. Bardzo mi to pomaga w SEO, w pozycjonowaniu postów, zwłaszcza jeżeli piszę dłuższe posty. Na przykład tak jak ten post, który czytasz teraz na tomrobak.com, poradnik krok po kroku z WordPress, to na samym początku widziałeś spis treści. To jest właśnie ten spis treści z tej wtyczki i on po prostu działa wyśmienicie. Oczywiście możemy ją sobie aktywować, żeby dostawać informacje o update'ach. Następnie Manage Blocks. Ja generalnie wyłączam tu wszystko za wyjątkiem Table of Content, czyli nie używam żadnych innych bloków, więc ich też nie potrzebuję. Oczywiście, mając już tą wtyczkę, możesz sobie przetestować i zobaczyć, czy coś się Tobie spodoba. Może będzie akurat jakiś blok, który Cię zainteresuje. Sprawdzimy to, nie ma sprawy. Dobra, z darmowych wtyczek to byśmy mieli tyle, jeżeli chodzi o podstawy WordPressa. Jeżeli coś nam wróci, to pewnie w późniejszej części i to już nie będzie zatytułowane podstawowe wtyczki, tylko już coś bardziej skomplikowanego. Dobra, to wtyczki mamy skonfigurowane. Zajmijmy się następnym krokiem, Do usłyszenia.